Jaką radą mogłaby się Pani podzielić z osobą, która przeżywa w tym momencie kryzys związany z rozpadem takiego związku?
Mhm, czyli ktoś, kto nie potrafi sobie, mówiąc tak metaforycznie, zbudować życia na nowo po rozpadzie związku romantycznego.
Tak. Zaadaptować się do tej nowej sytuacji, kiedy tej drugiej osoby już nie ma. Może to być z różnych powodów, tak? Może to być z powodu tego, że odeszła lub też po prostu zmarła, tak?
Mhm, mhm. Jeśli chodzi o tutaj zrobię takie rozróżnienie, że jeśli chodzi o utratę kogoś bliskiego, to znaczy ktoś bliski nam umiera, prawda, partner czy partnerka, to tutaj o zaburzeniu adaptacyjnym możemy mówić po upływie czasu żałoby, jeżeli dalej występują właśnie trudności z funkcjonowaniem, z powrotem do takiego życia, jakie i poziomu w sensie zadowolenia z życia i funkcjonowania.
Mhm. A czasu żałoby, czyli jakiego czasu?
W literaturze przyjmuje się, że czas żałoby, taki pełny cykl żałoby to jest rok. Natomiast w tej chwili wydaje mi się, że klasyfikacje typu DSM czy ICD przewidują trochę krótszy czas. Natomiast tak dokładnie cyfrowo to musiałabym sobie to sprawdzić. Nie pamiętam w tej chwili.
Mhm. Okej, około rok.
Tak, a wracając do takiego bardziej zwyczajnego rozpadu relacji, czy też może mniej drastycznego, jeżeli ktoś rozstaje się z partnerem czy partnerką, tutaj wydaje mi się, że znowu to bazowanie na zasobach jest bardzo ważną strategią, czyli co ja mam w swoim życiu, na czym mogę się teraz skupić, co ja chcę jako osoba sobie rozwijać, prawda, co ja mam wokół siebie, na przykład jakie inne bliskie osoby, przyjaciół, rodzinę albo współpracowników może, z którymi mam dobre relacje i to może mnie jakoś wesprzeć w tej trudnej sytuacji.
Mhm.
Myślę, że to są przede wszystkim takie kierunki, które bym doradzała w takiej sytuacji.
Mhm. Czyli bardzo często w swojej pracy Pani poleca właśnie koncentrację na tych pozytywnych zasobach, tak?
Myślę sobie, że to jest słowo pozytywne. Nie wiem, pewnie bym go nie użyła w tym kontekście, natomiast koncentrację na zasobach o tyle, że żeby wyjść z momentu, w którym jest nam trudno, musimy się jakoś z niego podnieść, prawda, swoimi siłami i te siły to właśnie są nasze zasoby, czyli to, co mamy dobrze wykształcone, to na czym możemy polegać, z czego możemy korzystać.
Mhm.
Mhm. A będąc właśnie już w tej tematyce tutaj związków czy relacji takich intymnych, romantycznych, to jak wygląda praca z klientem, który opowiada na przykład o trudnościach w swoim związku partnerskim, kiedy nie może Pani poznać punktu widzenia drugiej strony, z tego względu, że prowadzi Pani terapię indywidualną. Czy nie jest to wtedy jakimś problemem zachowanie takiej obiektywności podczas takiego spotkania? Czy to nie jest zasadniczy problem?
To jest wbudowane w terapię indywidualną, że poznajemy punkt widzenia naszego klienta czy też pacjenta na wydarzenia w jego życiu, na relacje z innymi osobami, które są dla niego istotne. To jest specyfika terapii indywidualnej, prawda? Jeżeli chcemy pracować nad relacją tak par excellence, no to wtedy wybieramy się na terapię par, ewentualnie terapeuta pracujący tak jak ja indywidualnie zaleca, że wskazana byłaby terapia par, żeby nad danym zagadnieniem czy danym problemem popracować. Natomiast jeżeli przychodzi pojedyncza osoba i opowiada między innymi, no bo to zazwyczaj jest tak, że to jest wśród innych doświadczeń, innych trudności, o których opowiada pacjent, że pojawiają się jakieś wątki interpersonalne związane na przykład z relacją taką romantyczną, no to wtedy to, co dla mnie jako dla terapeutki jest istotne, to ten punkt widzenia pacjenta właśnie, prawda?
Mhm.
Bo w pewien sposób można powiedzieć, że nie interesują mnie fakty. Interesuje mnie to, jak te fakty mój pacjent odbiera, interpretuje, odczuwa, przeżywa, tak.
Przeżywa. Mhm.
I nad tym pracujemy, prawda? Nie pracujemy nad tym, co można poprawić w związku, czy broń Boże nad tym, co można poprawić w drugiej osobie, tylko pracujemy nad tym, co można zrobić, żebyś ty jako indywidualna osoba w pełniejszy sposób, bardziej zgodny z tobą, bardziej zgodny z twoimi wartościami, doświadczał tego, co wydarza się w twoim życiu i żeby to tobie nie robiło krzywdy, prawda, nie szkodziło.
Mhm. Czyli nie zdarzają się sytuacje, w których Pani przykładowo podważa wiarygodność swojego klienta.
To byłoby trochę w poprzek warunków pracy z klientem.
Okej, rozumiem. A jeszcze jest tak w tej tematyce tych związków, tak, pomaga Pani także osobom, które właśnie przejawiają trudności w tych relacjach międzyludzkich. To z jakim problemem najczęściej zgłasza się taki klient?
Najczęściej na wierzchu są problemy komunikacyjne, czyli nie możemy się dogadać, nie możemy się zrozumieć i w takiej sytuacji patrzymy sobie, co tam pod spodem jest, prawda? Czyli jakie zachowania sprawiają zarówno moje, jak i partnera, w sensie tutaj już się wczuwam w tę sytuację pacjenta.
Mhm. Jasne.
sprawiają, że nie możemy się dogadać, jakie potrzeby są sfrustrowane i też utrudniają tę komunikację albo są sfrustrowane właśnie w wyniku braku skutecznej komunikacji. To chyba jest takie najpopularniejsze i myślę sobie, że chyba nie ma pacjenta, który byłby w relacjach z innymi ludźmi i który nie wspomniałby chociaż raz o takim wątku.
Mhm. Okej. I jak wygląda taka praca nad tą poprawą komunikacji?
Mhm. Tutaj, przy czym podkreślam, że to znowu jest terapia indywidualna, prawda? Cały czas to jest terapia indywidualna, nie pracuję z parami.
Mhm, tak, tak.
Tutaj to też może być troszeczkę psychoedukacji, prawda? Czyli rozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób na przykład wyrażamy emocje, w jaki sposób wyrażanie emocji służy porozumieniu, a jaki dla tego porozumienia może być destrukcyjny, w jaki sposób formułować komunikaty, żeby mówić bardziej o sobie niż o tej drugiej osobie, nie oceniać tej drugiej osoby, nie krytykować tak bezwzględnie, używając tych sławetnych bo ty zawsze, bo ty nigdy, prawda? Czyli jakby wielkim kwantyfikatorom mówimy zdecydowane nie, tak, nie uogólniamy, żeby właśnie koncentrować się na konkretnych sytuacjach, konkretnych zachowaniach, a nie na osobie.
Nie uogólniamy, tak. Mhm.
I to tak naprawdę dotyczy obu stron, czyli zarówno w przypadku tej osoby, z którą pacjent ma się komunikować, jak i siebie samego, prawda, żeby też na własny temat nie uogólniać i nie tworzyć takich przekonań, które tak naprawdę będą dysfunkcjonalne i będą raczej utrudniać niż pomagać.
Mhm.